Ruszyła akcja Bezpieczny Przedszkolak na drodze w ramach inicjatywy Bezpieczny Powiat Chrzanowski. Jej koordynatorem jest Przemysław Rejdych, członek zarządu powiatu chrzanowskiego.
Rozpoczęliśmy od bardzo niebezpiecznego skrzyżowania w centrum Myślachowic, skrzyżowanie drogi wojewódzkiej z drogą powiatową i z drogą gminną. Staramy się tutaj jako radni z Myślachowic, staramy się jako rada również powiatu. Wszyscy bardzo popierają ten wniosek, żeby powstały tutaj światła, czyli oznakowanie świetlne, przejście dla pieszych z każdej strony na drodze powiatowej, na drodze gminnej i na drodze wojewódzkiej.
Najmłodsi nauczą się, jak bezpiecznie poruszać się po jezdni. Dowiedzą się też, dlaczego nie warto rozmawiać z nieznajomymi. W rozmowach z młodzieżą poruszane będą głównie problemy z używkami. Seniorzy usłyszą, jak nie dać się naciągnąć oszustom i jak zabezpieczyć dom przed złodziejami. Wszyscy dostaną odblaskowe gadżety, kamizelki, zawieszki i opaski na rękę.
Profilaktyka kosztuje taniej niż leczenie późniejsze skutków, czyli prewencja, prewencja, jeszcze raz prewencja, ostrzeganie, tak? I zaczynamy od najmłodszych, poprzez szkoły podstawowe, poprzez szkoły średnie i poprzez uniwersytety trzeciego wieku, seniorów. Wszyscy mają odpowiednią wiedzę do swojego przedziału wiekowego przekazaną. Także jest to kontynuacja i do końca mojej kadencji będę się starał co roku takie akcje prowadzić w ramach programu Bezpieczny Powiat Chrzanowski.